No, witajcie, drodzy moi widzowie. Tu mam takie fajne cudo. Dostałem od kolegi fana. No, z Radomska. No, kolega mi dał, wysłał prezent. Jestem zadowolony. Eleganckie. Tu się tak włącza. O, rewelacja. Jestem zadowolony. Tu jest takie fajne, fajne takie cudo na kartę pamięci. Tu wkładasz pendrive. Tu się ładuje. Takie fajne, eleganckie. Aż fajne błyszczyk. Jestem zadowolony. Kolega mi to wysłał, bo mi obiecał i z tego jestem zadowolony, no. To jest taka fajna, dobra rzecz. Gdzieś pojedziesz sobie, jedziesz gdzieś na działkę, włączasz, baterię wkładasz, wkładasz pendrive'a i sobie słuchasz, no. Tu się tego fajnie świeci, tu się wyłącza, o, tak się wyłącza, a tak się włącza, o. I teraz się znowu świeci. Eleganckie cudo, no. Tu jest na baterię. Otwieramy fajnie. Tak, fajnie. Zamykamy. O, taka, o. Rewelacja. Jestem zadowolony. No. Zawsze co gdzieś sobie będę gdzieś jechał, takie fajne cudo sobie zabieram, włączam. Elegancko. Jestem zadowolony. No. To jest... Nie spodziewałem się po takim prezencie. No. Z tego prezentu to jestem zadowolony. No. Także, drodzy moi widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.